Dzień dobry, przed Wami internetowy kurs czytania a vista, zestaw ćwiczeń, który możecie wykonać jednorazowo. Możecie też ten zestaw podzielić i wykonać przez kilka różnych dni, a więc na przykład jedno zadanie jednego dnia. Ten kurs jest przeznaczony dla szkoły muzycznej pierwszego stopnia, dla początkowych klas szkoły muzycznej pierwszego stopnia. Kurs zrealizowano w ramach programu stypendialnego Ministra Kultury i Dziedzictwa Narodowego Kultura w sieci. Materiały do tego kursu w formacie P D F są również dostępne na stronie internetowej w w w kropka s p m k kropka com kropka p l, czyli na stronie Stowarzyszenia Polskich Muzyków Kameralistów, w zakładce wydawnictwa. Dalej trzeba przejść do zakładki materiały online i tam znajdziecie i adresy do wszystkich filmików i materiały P D F. Czytanie a vista warto ćwiczyć regularnie. No, najlepiej by było, jakbyście ćwiczyli czytanie a vista codziennie. Z czytaniem a vista jest jak z myciem zębów. Nie myjemy zębów raz w tygodniu przez wiele godzin, bo to by było bardzo niewskazane i bardzo niezdrowe. I tak samo nie czytamy a vista przez wiele godzin raz w tygodniu albo raz na pół roku, tylko raczej przez krótki czas, ale za to regularnie, a naprawdę mistrzostwo świata, jeżeli będziecie ćwiczyć czytanie a vista codziennie. Ale przez krótki, krótki czas codziennie możecie poświęcić temu pięć do, no może dziesięć minut maksymalnie. Możecie skorzystać z tego kursu, możecie poprosić nauczyciela, żeby Wam zadał jakieś zadania, ale możecie też opracować swój własny zestaw zadań. Możecie sięgnąć po stare szkoły pianistyczne, z których graliście w poprzednich klasach, zagrać zadania, których wtedy nie realizowaliście. Możecie sięgnąć po jakieś inne zbiory, które macie w domu, które już nie gracie, bo już gracie poważniejsze utwory. Możecie też sięgnąć po szkoły pianistyczne, które są dostępne w internecie, w bibliotekach internetowych bezpłatnych. Tu mogą Wam pomóc rodzice, a przede wszystkim może Wam pomóc nauczyciel, który może Wam wskazać, z której szkoły możecie wybrać sobie ćwiczenia i opracowując własny harmonogram, zrealizować swój własny kurs czytania a vista. Więc możecie zaznaczyć sobie w kalendarzu, kiedy będziecie ćwiczyć czytanie a vista i odhaczać w kalendarzu zrealizowane zadania. To ćwiczenie czytania a vista może też poprzedzać wasze ćwiczenie na fortepianie. To może być znakomita rozgrzewka, która pozwoli wam nie tylko rozruszać palce, no ale też rozgrzać, skupić, skoncentrować się, a więc rozgrzać umysł. Zanim jednak, gdy będziecie grać a vista, zanim zaczniecie grać w ogóle, zanim w ogóle generalnie zaczniecie cokolwiek grać też na fortepianie, zawsze najpierw pomyślcie. Spójrzcie na nuty i zastanówcie się, co będziecie grać. Nie kładźcie rąk od razu na klawiaturę, tylko dokonajcie wpierw analizy. Zastanówcie się, jakim palcem zaczniecie, dlaczego jest gdzieś jakaś sugestia palca, jakie są wysokości nut, gdzie są trudne miejsca, dlaczego one wydają się trudne, jak je zrealizować.
To wszystko warto zrobić, zanim zaczniecie grać i to dotyczy nie tylko ćwiczenia czytania a vista. Tej analizy przed graniem, w czasie już czytania a vista, nie musicie ograniczać. Ja was nie będę gonił, nikt was nie ogranicza. Bardzo często usłyszycie uwagę, czy też polecenie: zatrzymajcie pokaz i przeanalizujcie to w takim czasie, jaki potrzebujecie, żeby dobrze zagrać ćwiczenie. No chyba że zdarzy się, że poproszę, żebyście za długo nie analizowali albo zanalizowali tylko jakieś pierwsze jednostki, bo waszym zadaniem będzie cały czas wyprzedzanie wzrokiem w czasie ćwiczenia. Więc jeżeli poproszę o to, to wówczas analiza może powinna być krótsza. Natomiast jeśli o to nie poproszę, to macie mnóstwo czasu na analizę. Natomiast pamiętajcie, żeby zawsze się maksymalnie skoncentrować, skupić się w czasie i tej analizy, i w czasie grania. Gdy będziecie analizować ćwiczenia, to nie interesują Was tylko wysokości nut. Interesuje Was wszystko. To, w jakiej gracie tonacji, to, jakie są znaki przykluczowe, jakie znaki chromatyczne pojawiają się w trakcie, to, jaki jest rytm w ćwiczeniu, jakie występują zmiany tego rytmu. Interesuje Was to, jaka jest dynamika i artykulacja, czyli wszystkie elementy, które są zapisane w tekście, musicie uwzględnić, objąć swoją analizą i później uwzględnić w Waszym graniu. Ale zanim zaczniecie grać, ta analiza powinna też objąć taki plan, czy też wyobrażenie sobie tego, jak zagracie jakiś fragment. To znaczy, jakim zaczniecie palcem, czy potrzebna będzie zmiana pozycji ręki, może gdzieś musicie podstawić palec. To wszystko sobie zaplanujcie, czy na przykład całe ćwiczenie, bo może się tak zdarzyć, że całe ćwiczenie zagracie w jednej pozycji ręki. Czasem być może trzeba będzie tylko ją na chwilę rozszerzyć, żeby sięgnąć po jakiś dźwięk, który nie mieści się w tym takim układzie pomiędzy pierwszym a piątym, czyli w obrębie kwinty. To wszystko, to takie wykonanie też przygotujcie w czasie analizy, a dopiero później zacznijcie grać. Natomiast jak już zaczniecie grać, to nie zatrzymujcie się i nie poprawiajcie się. Czas na to, żeby mm, przygotować się na ćwiczenie, był wcześniej. Teraz w czasie a vista macie cały czas wyprzedzać wzrokiem, cały czas obejmować całość, iść do przodu. Jeżeli się zatrzymujecie i poprawiacie, to znaczy, że cofacie się wzrokiem, to wasze skupienie pryska nagle, więc nie róbcie tego. Jeżeli mm, zobaczycie, że popełniliście błąd, odnotujecie to jakoś w umyśle, to nie zatrzymujcie się, idźcie dalej, a później po zakończeniu ćwiczenia zastanówcie się, dlaczego ten błąd został popełniony. Czy nie skupiliście się odpowiednio, czy może nie wyprzedzaliście wzrokiem, bo sobie pozwoliliście na chwilę odpoczynku w czasie ćwiczenia, a może też po prostu za mało czasu przeznaczyliście na analizę wcześniej, nie przygotowaliście się na na przykład skok jakiś interwałowy albo na zmianę rytmu. No i dlatego popełniliście błąd. Jeżeli ten błąd wynikał z nie dość długiego czasu analizy wcześniej, no to pamiętajcie, żeby się poprawić przy kolejnym ćwiczeniu, spędzić tym więcej czasu na dokładnej analizie.
Za chwilę zobaczycie szereg nut na liniach dodanych. Skupcie się, ażeby wyłowić zadaną nutę. Wpiszcie w pole, ile znaleźliście zadanej nuty, ile, ile tych nut takich, które były zadane, znalazło się w tym szeregu. Na sam koniec zobaczycie ten sam szereg nut, ale już z zaznaczonymi kolorem nutami, które były zadane, tak żebyście mogli zweryfikować poprawność rozwiązania ćwiczenia. Wtedy też zatrzymajcie pokaz, no i przygotujcie się do tego, żeby zagrać podany szereg nut w sugerowanym tempie, a więc cała nuta odpowiadająca mierze sześćdziesiąt. Wyprzedzajcie wzrokiem, ale wyławiajcie pierwszą nutę, która jest nad albo pod, czyli pierwszą dodaną nutę, no dodaną na, na górze, dodaną na dole. I do tej pierwszej nuty odnieście pozostałe. Nie czytajcie wszystkich nut, nie starajcie się liczyć e, linii dodanych, tylko raczej odnoście je do siebie, czyli patrzcie, czy skoki następują o tercję, kwartę i tak dalej. Jeżeli jesteście gotowi, to po wyświetleniu ćwiczenia nie zatrzymujcie pokazu, usłyszycie, jaką macie zadaną nutę, będziecie mieli czas na to, żeby to zrobić. Dopiero po tym, jak zobaczycie weryfikację poprawności, czyli kolorowe nuty, wówczas możecie zatrzymać pokaz. Uwaga, waszym zadaniem w tym szeregu jest wyłowienie nuty A. I tu macie pokazane, możecie sprawdzić, czy poprawnie wyłowiliście nutę A w szeregu. Możecie teraz zatrzymać pokaz. Uwaga, teraz ćwiczenie w kluczu basowym. Tym razem waszym zadaniem jest znalezienie nuty D. No i weryfikacja, czyli możecie sprawdzić, czy poprawnie znaleźliście nuty D i w tym momencie możecie zatrzymać pokaz. Przed Wami ćwiczenie, które będziecie mieli oczywiście za zadanie zagrać, ale najpierw przeanalizujemy je wspólnie. Zwróćcie uwagę na to, czy są znaki przykluczowe. Tutaj nie ma znaków przykluczowych, to oznacza, że mamy też do czynienia z tonacją C-dur. To nam też potwierdzają akordy, które występują i w prawej, i w lewej ręce. Zwróćcie też uwagę, że gramy w dwóch kluczach wiolinowych. Przeanalizujcie sobie na początku prawą rękę, tam jest trochę mniej się dzieje. Tu mamy do czynienia ze schematem półnuta, ćwierćnuta, półnuta, ćwierćnuta, a więc gramy na raz i na trzy, na raz i na trzy. Zazwyczaj ten ruch w prawej ręce to jest ruch po dźwiękach trójdźwięku. W pierwszym przypadku po trójdźwięku C-dur, w drugim przypadku po trójdźwięku zmniejszonym od H, od F do H.
Później zazwyczaj po tym ruchu, po trójdźwięku następuje już ruch sekundowy. No i zwróćcie uwagę też na to, co się dzieje w lewej ręce. Lewa ręka prowadzona jest po dźwiękach trójdźwięków. To są po prostu rozłożone trójdźwięki. Te trójdźwięki zaczynacie od piątego palca w C i najpierw układają się w rozłożony trójdźwięk C-dur, później w rozłożony trójdźwięk F-moll. No i zwróćcie uwagę na to, że mamy dwa bemole, które występują w tym ćwiczeniu. Następnie macie trójdźwięk w trochę nieoczywistym układzie od H przez F, to jest dominanta septymowa, ale oparta na H i na F i zawierająca w sobie też G. On jest później zmieniony i gramy od D to samo, a więc mamy dźwięki H, D, F, G, raz trójdźwięk H, F, G, za drugim razem D, F, G. Te dwa trójdźwięki można zagrać w jednym układzie palcowym. No i wreszcie wracamy do C-dur. E, zwróćcie też uwagę, zanim zaczniecie grać, na dynamikę. E, Ona jest tu dosyć prosta, mamy mezzoforte w trzecim takcie i w takcie e, siódmym mamy crescendo, w czwartym takcie i ósmym mamy decrescendo. Więc prosta dynamika, zróbcie na tyle czytelne to crescendo i decrescendo, żeby nie trzeba było się domyślać, że się oba zjawiska zdarzyły. Zanim zaczniecie jeszcze grać, możecie zatrzymać pokaz i spróbować zagrać sobie to ćwiczenie w ten sposób, że w lewej ręce naraz zagracie po prostu całe akordy. To znaczy nie będziecie wykonywać rozbitych akordów, tylko zagracie na raz cały trójdźwięk. Trójdźwięk C-dur, F-moll, G-dur w obu postaciach i C-dur. W prawej ręce oczywiście możecie zagrać tę partię, albo możecie po prostu zagrać samą lewą rękę. No i jak już przełączycie, to dostosujcie się do tempa i zagrajcie ćwiczenie tak, jak powinno być wykonane. Oczywiście dokonajcie jeszcze wcześniej analizy, tej analizy w waszych głowach. Jak będziecie gotowi, to zatrzymajcie pokaz. Kolejne ćwiczenie, gdzie waszym zadaniem też będzie wykonanie go, ale wpierw przeanalizowanie ze mną wspólnie. Zwróćcie uwagę na to, czy występują jakieś znaki przykluczowe. W tym ćwiczeniu nie ma znaków przykluczowych. Zwróćcie uwagę na to, jak zbudowany jest wpierw pierwszy moduł i moduł zakończeniowy. To są po prostu rozbudowane akordy. Natomiast macie też do czynienia ze środkowym modułem, w którym dla odmiany macie po prostu interwały albo kwarty, albo tercji i pochody po sekundowe i, i, i skoki kwartowe. Zajmijmy się pierwszą częścią najpierw. Zwróćcie uwagę, jakie macie palce.
Ten układ, który jest tutaj zasugerowany, pierwszy, czwarty, pierwszy, czwarty, ażeby zagrać kwartę, jest układem optymalnym, który pozwoli Wam zagrać wszystkie cztery takty. Zwróćcie uwagę przy takich strukturach interwałowych, akordowych na to, co się powtarza, na ten element, który jest niezmienny. W prawej ręce jest to dźwięk A. Dźwięk A jest stały. Zmienia się górny składnik akordu, ale nie zmienia się dolny składnik akordu. W lewej ręce mamy odwrotną sytuację. Stałym elementem jest dźwięk G, a więc górny składnik interwału, natomiast zmienia się dolny dźwięk. Zwróćcie na to uwagę, nie zmieniajcie układu ręki, pozostańcie zawsze przy tym A i G, a jedynie zmieniajcie w tym przypadku, w przypadku tego ćwiczenia, głosy skrajne. One zresztą są tutaj zmieniane bardzo symetrycznie, więc, więc ruch jest bardzo do siebie zbliżony rąk. Środkowy moduł jest trochę bardziej rozbudowany, w nim występują skoki interwałowe, skoki o kwartę. Odpowiednio ustawcie palce, przygotujcie się do tych skoków, to znaczy jeżeli i w jednej ręce, i w drugiej ręce jest skok w dół, to tak też ustawcie sobie rękę. Sugeruję czwarty palec, dlatego że za chwilę poza A i E będziecie musieli sięgnąć także do H, czyli pozostaniecie w obrębie kwinty. Natomiast w lewej ręce sugeruję zacząć od pierwszego palca, no bo dzięki temu będzie możliwy skok w dół. No i wreszcie zwróćcie uwagę na moduł na końcu, część na końcu. Ta część y, także jest oparta na interwałach, ale tu już nie mamy stałego elementu, tylko najpierw mamy dwa y, interwały kwarty, czyli możecie od pierwotnego układu, w którym graliście w poprzednim module, przesunąć się o jedno w dół i zacząć od tej kwarty. Macie wychylenie y, sekundowe w stosunku do dolnego składnika, powrót na kwartę, tercja w ruchu rozchodzącym się, no i dochodzimy do kwinty E H, E H w obu rękach. Zwróćcie uwagę na to też, jaki jest rytm. Tu jest bardzo prosty rytm, liczcie do czterech. Przypominam, że półnuta ma dwie ćwierćnuty, no ale też zwróćcie uwagę na to, żeby całe nuty liczyć do czterech, żeby nie skracać całych nut. Zwróćcie wreszcie uwagę na dynamikę. Ona tu jest dosyć prosta. Gramy głośno, później wtedy, kiedy dzieje się trochę więcej, czyli w piątym takcie ściszamy, po czym jest crescendo do forte, a zatem całe ćwiczenie utrzymane jest zasadniczo w głośnej dynamice. Jak już będziecie gotowi, to po przełączeniu pokazu zwróćcie uwagę na zasugerowane tempo, zagrajcie w tym tempie, ale zanim zaczniecie grać, oczywiście dokonajcie samodzielnej analizy, tej analizy dokonajcie w głowach i dopiero wtedy przenieście wasze wyniki myślowe na fortepian.
W kolejnym zadaniu waszym zadaniem jest poszerzać pole widzenia, peryferyjne widzenie. To znaczy, że musicie, będziecie mieli rozbitą pięciolinię, górną partię będziecie mieli po prawej stronie, dolną partię po lewej stronie. Waszym zadaniem jest wzrokowo połączyć te dwa elementy. Skupcie się na czerwonej kresce i stopniowo starajcie się dostrzec partię i prawej, i lewej ręki. Jak już dostrzeżecie te dwie partie bez jakby zbędnych ruchek, ruchów gałek ocznych, to połączcie w głowie te partie, ale starajcie się nie przeskakiwać wzrokiem czy też głową od jednej do drugiej strony. Nie musicie grać ćwiczenia za szybko, to nie o to chodzi, idzie tylko o to, żebyście stopniowo starali się dostrzegać obie partie i łączyć w głowie. Po wyświetleniu ćwiczenia zatrzymajcie pokaz. Kolejne ćwiczenie to ćwiczenie już na wyprzedzanie wzrokiem. Zobaczycie mapę, zobaczycie mapę Europy. Zwróćcie uwagę na to, jak układa się ścieżka, mniej więcej jak wygląda wasza ścieżka, wasza podróż. Dokładnie jednak przeanalizujcie tylko dwie pierwsze nuty. Zastanówcie się nad tym, jakie to są wysokości, bo kolejne nuty będziecie analizować, wyprzedzając wzrokiem. W trakcie gry podążajcie za liniami, nieustannie wyprzedzajcie wzrokiem, nie pozostawajcie w jednym miejscu, tylko już myślami i wzrokiem bądźcie w innym punkcie mapy. Pamiętajcie o zachowaniu stałego pulsu. Sugeruję, aby półnutę ustawić na miarę sześćdziesiąt. Uważajcie też na zmiany kluczy. W tym ćwiczeniu są zmiany kluczy, więc jest dosyć trudno, dlatego tym bardziej zachowajcie czujność i bądźcie skupieni. Po wyświetleniu ćwiczenia zatrzymajcie pokaz. Tyle na dzisiaj. Do usłyszenia, do jutra.